Z ministerki. Nowy konkurs się pojawił i na nogi nas postawił. Trzy kolory, duża rzecz, więc z lenistwem precz. Podwiniemy rękawy i wejdziemy w sedno sprawy. Ale czy starczy nam jeszcze siły? Panie ministrze miły.
Drogie koleżanki, wiem, że ciężkie czasy, ani respektu, ni tym bardziej kasy. Ale nie przejmujcie się już więcej, wam też się los odwdzięczy, więc uśmiechnijcie się.
Dlatego nie mówmy więcej o znużeniu i nie poddawajmy się temu cierpieniu. Uwierzmy w siebie.
Pokochajmy pracę, pokochajmy własne marzenia i sprawdźmy, jak nas upływ czasu zmienia. Pokochajmy pracę, przecież ona daje nam płacę.
Ja zajęcia wyrównawcze mogę poprowadzić, ale ja z dokumentacją mam sobie poradzić.
A ja mogę zrobić dzieciakom naukę pływania. Mogę? Ale co do rozliczania, ja już nie mam zdania.
Proszę się nie martwić o to, będzie baza danych do zapisywania godzin już zrealizowana.
Tylko że z tą bazą danych to też mamy kłopot.
Rzeczywiście, chyba wcześniej wspomniałeś mi o tym. Jakiś drobiazg sprawić musi. Powiedz mi dokładnie. Przecież nasze komputery wyglądają ładnie.
No bo tak, w pracowni każdy ma mieć stanowisko. Biurko, krzesło i komputer to dla ucznia wszystko. Biurka, krzesła to się zgadza, komputerów mało. I chciałem spytać, czy pomnożyć ich by się nie dało. Nie pomogły jednak chęci i zaklęcia żadne. Z pięciu dwa są komputery, ale bardzo ładne.
Dosyć, dosyć. Nie chcę tego słuchać. Tego już za wiele. Jak to wytrzymują ci nauczyciele?
To teraz, zanim pójdziemy do tej hałastry, może trochę podensujemy?